O, dzieci do przedszkola idą.
O!
Jak za rączki się trzymają.
Wróciły z wycieczki.
Czyli Karol mieszka obok przedszkola. Niech otworzę Google Mapsy. Mieszkania niedaleko przedszkoli. Czy Karol lubi małe dzieci?
Dzień dobry Państwu, wróciliśmy w kinach w Stanach, w AMC. Chcą utworzyć specjalny rząd dla ludzi lubiących SMS-ować podczas oglądania seansu.
I ja się cieszę. I wtedy wreszcie Włodek siedziałby sobie w osobnym rzędzie.
Nie podoba mi się to, co mówisz.
Ja bym psuł ludziom seans, śmiejąc się za głośno, a ty byś sobie tam siedział, byś sobie SMS-ował w trakcie filmu.
Ma to być przypuszczalnie ostatni rząd w sali kinowej.
Aha.
Czyli ostatni rząd dla ludzi, którzy lubią świecić sobie ekranem swoim malutkim w twarz i w przedostatnim.
Czyli gdzie będą się ludzie całować wtedy?
To jest tylko projekt sieci AMC.
Wolę siedzieć w sali, gdzie są SMS-y z tyłu, a nie w sali, w której można na przykład jeść.
My nie tak dawno mówiliśmy w Dwa w Jednym o Madonnie, która została wyrzucona, w ogóle zbanowana for life w Stanach za to, że SMS-owała i załatwiała swoje sprawy zawodowe podczas oglądania filmu.
Tak było.
Tak mi się trochę skojarzyło z tym ostatnim rzędem. To jest takie trochę właśnie jak klatki zwane palarniami na lotnisku. <coughs> Że jeśli już chcesz sobie to robić, to jest twoja strefa, tu sobie to rób.
Nie, to jest... Pewna różnica jest taka, że w kinie nie musisz SMS-ować. Jeżeli ktoś jest w okienku transferowym i ma 12 godzin i jest palaczem, to musi zapalić. Idąc na 2 godziny, no to niech wyjdzie z sali. Trzeba zacząć od siebie.
Tak jak powiedział.
Przez półtorej godziny można wytrzymać bez telefonu i w kinie, i w teatrze, i w restauracji, gdziekolwiek się idzie i da się to zrobić.
Zaraz zaczną się teksty typu, no zrobią ostatni rząd, z ostatniego zrobi się ostatni przedostatni, z przedostatnich zrobi się cała sala.
Tak, tak.
Ja mam takie pytanie do ciebie. Wolałbyś, żeby zabronili, kategorycznie.
Ale ja właśnie nie chcę niczego zabranić, właśnie to jest ta różnica.
A.
Ja nie chcę, żeby były wprowadzane rzędy dla SMS-ujących, nie chcę, żeby były rzędy dla całujących się.
Rządy.
Chcę, żeby kina były dokładnie takie jak zawsze, tylko żeby ludzie potrafili wyczuć tę subtelną różnicę.
Aha, czyli...
Macie debila bez mózgu i macie normalnego człowieka. Debil tego nie wyczuje, że za głośno coś robi, za głośno szeleści czymś, za głośno mówi przez telefon, za głośno SMS-uje albo non-stop SMS-uje.
Nie wiem.
Osoba normalna zobaczy, że jak jest jeden SMS i ma tylko odpisać OK, to odpisuje z git.
Tak, tak, tak.
A jeżeli siedzi pół filmu i tak. Kurwa.
O, widzę, że iPhone.
O kurwa, na IMDb dali mu 8,7. Dobry będzie film.
Cicho! Cicho, cicho!
Dobry będzie. O, ale na Filmwebie zjechali.
Ej, zamknij się, gościu!
Marko 17 pisze.
Buuu!
Najnowsza produkcja, Maczetę zabija, ociera się o kicz i pastisz.
Buuu! Ej, gościu!
Nie, wiesz co, to może chodźmy z tego filmu, bo jest jak taka chujnia piszą. Co?
Odnośnie do kina to obczajcie maczetę?
A odnośnie 2 w 1 to wygrajcie Justina Timberlake'a płytę, jak wczoraj mogliście zobaczyć, zamieściłem zdjęcie porównawcze, nie wiem czy widziałeś?
Bardzo ładnie, podobało mi się.
Kto jest przystojniejszy?
To pokaż.
I chciałem tylko zauważyć, że demokratycznym głosem ludu wyszedłem w głosowaniu na dużo przystojniejszego niż Justin Timberlake.
Nie, tam ci lepiej wyszło. To wyglądałeś jak budyń. To wyglądasz jak... A! Chciałem zauważyć, że jeśli już mamy wprowadzać jakieś zakazy, z czym się zgadzam, że nie powinniśmy, a raczej zmieniajmy mentalność ludzi, to wolałbym, żeby wprowadzili zakaz jedzenia. Taki bym wolał. Bo to mi przeszkadza dużo bardziej niż ktoś, kto używa telefonu. Bo czasem bardzo umiejętnie ludzie korzystają z tego telefonu. O tak. I tak, i w ogóle, i wiesz, i nic nie widać, i nic nie słychać. Bo wszystkie komentarze, które widziałem odnośnie właśnie tego, czy wprowadzać rząd, dotyczyły tego, że no, ale tak naprawdę to wkurzało mnie, że wczoraj byłem na filmie i pani wcinała jedzenie.
Trzymajcie się, pokończymy dzisiejszy odcinek. Wróciliśmy do Polski. Pamiętajcie, że...
Niebawem będzie do wygrania Xbox 360 z grą GTA 5.
Jezus, a wiecie, jaki Xbox jest najlepszy?
A od teraz bądźcie stronnicze!
Lekko!
Bum!
Wojewódzki został oblany kwasem.
Wiem, Wojewódzki został oblany kwasem. To był kwas. Takim kwasem. No nie, bo on napisał, że to brunatnego koloru żrąca substancja.
Takim kwasem!
Wy się puknijcie w głowę. Jaki kwas? Na L?